Siema, siema ziomki, ziomeczki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z Wami chciałem porozmawiać na temat fatwood, czyli tych samopałek po polsku nazywacie chyba, tak? Drzewo mocno nasączone sokami swoimi, nie? Sosna normalna. Wyczuć jest po zapachu, no i w wyglądzie wygląda taka szklana bardziej. O czym bardziej chciałem porozmawiać, to o Mayan Dust, czyli pyłku z tego robiony. Kiedyś parę tygodni temu ekwipunek dźwigany codziennie mieli film, w którym pokazali tarkę, jak zrobili do robienia tego pyłku. No, moim zdaniem, moi drodzy, nie potrzeba tarki takiej nosić. Wystarczy dobry nóż z grzbietem dobrym. Ten nóż grzbiet nie ma za dobrego, ale mamy tutaj morę. Moro pokażę Wam, jak bardzo łatwo to się robi. Dlatego uważam, że tarkę nosić przy sobie to jest nie potrzeba po prostu. Wystarczy wziąć grzbiet i grzbietem, moi drodzy, trzeć. Jak widzicie, sorry za hałasy, motor przejechał. Jak widzicie, pyłku mnóstwo robię. Okej, może na tej tareczce troszkę szybciej, ale nie muszę tarki nosić przy sobie. Druga rzecz, nie muszę się kaleczyć na tej tarce. Nożem uważam, że jest to wiele bezpieczniej. I trzecia rzecz, nóż zawsze przy sobie mam. Także jak widzicie, bardzo, bardzo prosto. To jest moro, który ma dobry grzbiet. Później zbierzemy sobie ten dust. No ale powiedzmy, nie masz mory, chcesz czymś innym. Tutaj mam zwykły scyzoryk Spyderco grzbietem. Jak widzicie, bez żadnych problemów tak samo robię. Pełno dustu wychodzi.
Dzisiaj z żywicy będę musiał noże trochę poczyścić po tym filmie. No ale okej. Także jak widzicie, w bardzo krótki czas mam bardzo dużo już tego dustu nazbierane. No ale powiedzmy, nie masz noża ze sobą też. Co można innego użyć? Jakikolwiek kawałek metalu, włącznie z kapslem od piwa czy od sody. Jak widzicie, o wiele wolniej to idzie, ale używam kapsel do robienia tak samo dustu. Z tego powodu uważam, że nie opłaca się tarek nosić, robić ze sobą, znaczy robić i nosić ze sobą. Można ten dust zrobić byle czym. Bez żadnego problemu. Nawet w najgorszym wypadku można ostrzem, czego nie polecam, ale w najgorszym wypadku można. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Was coś nowego nauczyło. Chciałem Wam pokazać tylko moje podejście do tych tarek i tych innych wynalazków co do robienia dustu. <clears throat> Moim zdaniem to są tylko wynalazki, których nie potrzebujemy, ponieważ bardzo łatwo sami możemy sobie dustu narobić. Zobaczcie, w parę minut nagrywania <clears throat> ile tego dustu nazbierałem. Tyle Wam na pewno wystarczy, żeby ognisko rozpalić. Ale okej, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Was coś nowego nauczyło. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij dać tego suba. Na razie.